Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. Dzisiaj będziemy wymieniać gumy stabilizatora. Element stabilizujący, czyli stabilizator, który łączy się z łącznikami stabilizatora i naszymi na przykład kolumnami MacPhersona, czyli amortyzatorami, jest bardzo ważnym elementem względem pochyłów prze-, poprzecznych z całego samochodu. Ale jeżeli chodzi o ten cały stabilizator, czyli taka rurka, która jest umieszczona w układzie zawieszenia, ona jest wsadzona w takie właśnie dwie gumy. I te gumy z czasem, jak i każde elementy gumowe, e, po prostu się zużywają, już są nieelastyczne, popękane, no różne, różne rzeczy się dzieją. Tak więc w tym momencie trzeba takie gumy, taki zestaw dwóch gum po prostu sobie kupić i wymienić u siebie w samochodzie. Wymiana nie jest trudna, więc myślę, że każdy z Was sobie poradzi. Pamiętajcie, żeby kupić tyle, ile ich macie. Najczęściej będą to dwie sztuki w takim zestawie, w takim worku. Tutaj mamy Febi Bilstein i te gumy sprawdzają się dobrze. Kilka osób pytałem, sam ich nie montowałem jeszcze. Stwierdzają, że naprawdę są dobre, zero problemów. Tak więc takie też zamontujemy. Germany, Niemcy, zobaczymy. Tak więc poprzez wymianę starych na nowe na pewno zyskamy na ha-, mniejszym hałasie przy przejeździe przez ewentualne nierówności, ponieważ ta cała rura nie będzie pracowała w luźnym miejscu, tylko będzie pracowała dobrze ściśnięta i nie będzie tam żadnych stuków, puków. Tak więc tego typu elementy jak właśnie gumy stabilizatora po prostu wymieniamy. Jak to wymienić, zobaczycie zresztą zaraz. Co będzie potrzebne do wymiany, przyda Wam się tutaj na pewno klucz do kół, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, koła trzeba po prostu ściągnąć, żeby dostać się oczywiście do tych elementów, żeby było nam łatwiej. No chyba że dysponujemy na przykład podnośnikiem warsztatowym, to wtedy kół nie trzeba ściągnąć i w większości przypadków wystarczy od spodu odkręcić najczęściej dwie śruby z jednej strony przy jednej gumie, dwie strony z drugiej strony, dwie śruby z drugiej strony, przepraszam, odkręcamy i możemy te gumy wymienić bez ściągania kół. Wystarczy po prostu wymienić. To jest, i tak zrobimy to tutaj na tym filmie. Jeżeli niestety macie tylko podnośnik taki pojedynczy, normalny i nie macie jak pod auto wejść bezpiecznie, no to w takim wypadku ściągamy koła, będzie nam troszkę wygodniej. W niektórych pojazdach jest to niezbędne, żeby dostać się właśnie do elementu, do odkręcenia w taki wygodniejszy sposób. Tak więc, co jeszcze? Przyda nam się coś do spsikania tych śrub starych, odrdzewiacz, na przykład Bola W D czterdzieści czy jakiś inny. Ten jest na przykład bardzo fajny, Rust Shock, schładza do minus czterdziestu i nakrętki odkręcają się znacznie szybciej, bo rdza pęka. Ciekawa rzecz, zobaczymy. Na pewno rękawiczki dla mechaników się takie gumowe przydadzą, bardzo wygodne są w tych pracach wszystkich takich manualnych. No i różne, różne narzędzia ze standardowego narzędzia, na, ze standardowego zestawu narzędzi, o tak powiem, przepraszam, aż się zakręciłem, ciepło jest. Tak więc zabieramy się za wymianę, obserwujcie. Na początku wstępnie odkręcamy śruby kół, tak żeby z tego najmocniejszego zacisku je zwolnić, a potem oczywiście z drugiej strony, jeżeli potrzeba, to także. I dopiero po uniesieniu samochodu odkręcamy śruby do końca.
Unosimy samochód. Odkręcamy śruby koła. Śruby odkręcone. Możemy koło ściągnąć. Żeby móc wymienić gumę stabilizatora, którą mam tutaj nową już przygotowaną, co będziemy potrzebować? Wystarczy podnieść samochód i musimy odkręcić dwie śruby torksowe, jakie są tutaj właśnie na obejmie tej gumy. Zobaczcie, tu dokładnie będziecie mogli sobie zobaczyć. Tutaj jest jedna śruba, ja ją już lekko poluzowałem, żebyście ją lepiej widzieli. I druga jest obok z drugiej strony. Tutaj, żeby odkręcić te śruby, nie musimy kontrować niczego od dołu, ponieważ nie ma tam nic do kontrowania. Gwint jest wbudowany w ten element, w tą podstawę. Co Wam będzie potrzebne do wymiany? Na pewno klucz. Klucz dziesiątka, którym będziecie mogli tutaj odkręcać sobie tą śrubę. Warto oczywiście wcześniej psiknąć jakimś bolem czy innym środkiem odrdzewiającym tutaj, dzięki czemu oczywiście łatwiej będzie nam się odkręcało. Podczas gdy odkręcimy pierwsze, nie wiem, dwa obroty może, psiknijmy sobie jeszcze raz, tak żeby tam penetrator do tych właśnie gwintów, do tej rdzy po prostu działał sobie. Więc tak, chwytamy sobie tutaj kluczem, zwykłym, płaskim, tak jak widzicie, ale najlepiej oczywiście oczkowym, z końcówką oczkową, bo lepiej chwycimy i nie będzie nam klucz wylatywał. I po prostu odkręcamy w ten sposób. Pierwsze odkręcenie wydawać się może, że one będzie jakieś mocne. Nie. Bez problemu damy sobie radę dłonią. Jeżeli nie damy sobie, możemy tutaj przedłużyć klucz następnym kluczem oczkowym i będziemy mieli większą siłę, odkręcimy. Ale naprawdę nie ma tutaj większego problemu. I jedną, i drugą śrubę odkręciłem bez przedłużki. I odkręcacie, odkręcacie, odkręcacie. Zajmie Wam to około pięciu do dziesięciu minut, ponieważ pozycja jest taka mało wdzięczna. Chodzi o to, że przez pierwsze pół odkręcania będziecie kręcić dosłownie o jedną szóstą obrotu co chwilę, bo tutaj jest bardzo mało miejsca na klucz, żeby ruszać się, a też uważajcie na tą gumę tutaj e, zabezpieczającą. Tak więc ja sobie tą już jedną śrubę wykręcę, pokażę Wam, jak ona wygląda i od razu pokażę Wam zaraz drugą, jak to wygląda. Więc tak, chwila, chwycę ją sobie. Staram się ją już odkręcić za pomocą po prostu dwóch palców. Może się uda. Tak, idzie.
O, jest. To jest dokładnie ta śruba, którą tutaj widzicie. To jest śruba, która jest wkręcona, która trzyma nam tą metalową taką obejmę, takie U, gdzie pod spodem mamy, jak widzicie zresztą, o może tak będzie lepiej, po prostu tą gumę, którą musimy wysunąć i wstawić nową w to samo miejsce. Więc jedną śrubę już mamy, możemy sobie tą śrubę odłożyć. I żeby odkręcić teraz drugą śrubę, będziecie potrzebować dokładnie tego samego klucza, ale od tej strony tutaj, no ciężko się dostać, naprawdę ciężko i raczej nie odkręcicie stąd. Lepiej zrobić to dokładnie w ten sposób, zobaczcie. Tutaj, o żebyście dobrze widzieli, tam jest ta śruba, ale musicie spod samochodu tutaj rękę sobie włożyć w tą szparę i macie bezproblemowy, zobaczcie, tutaj dostęp do tej śruby. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu mamy dłoń i tutaj od spodu w ten sposób. I odkręcacie znowu. Gdy już obydwie śruby odkręcicie, zajmie Wam to w sumie dziesięć dwadzieścia minut. Taka prosta rzecz, ale jednak kąt jest bardzo mały do działania kluczem, więc chwilę więcej będziecie musieli się nakręcić. W międzyczasie ręka Wam się zmęczy, ale w końcu odkręcicie bez problemu. Pamiętajcie, przed wkręceniem na nowo wszystkich śrub dokładnie psiknijcie tam odrdzewiaczem śruby, jeżeli chodzi o ich gwinty, oczyśćcie środ-, szczotką drucianą, łatwiej Wam się to wszystko będzie wkręcać. Bo widzicie, są tutaj dosyć spore naloty rdzy i brudu. Dobra, tak więc w tym momencie czas na wymianę gumy. Jak ją wymienić? Najprościej oczywiście, żeby wsadzić nową, najpierw musimy wyciągnąć starą. A jak wyciągnąć? Bierzemy sobie płaski śrubokręt i podważamy sobie ten cały uchwyt, który tutaj jest, metalowy. On wyjdzie tak fajnie Wam do góry. Zobaczcie. On idzie po prostu do góry, on się na gumie trzyma. Już śruba żadnego nie trzyma, więc... O! I już wyciągamy sobie ten uchwyt. Z jednej i z drugiej strony samochodu jest tak samo. Znaczy niemal idealnie tak samo, tak powiem. Ok, wysuwamy sobie teraz ten uchwyt. Tu go już mamy, jak widzicie. Pokażę Wam go. Tak jest wyprofilowany, żeby idealnie chwycić, zobaczcie, naszą gumę. Więc tu go sobie na chwilę zostawię. Weźmy sobie świeżutką gumę. Tu widzimy, gdzie ta guma jest nacięta z prawej strony. Więc tak samo nową gumę z tym nacięciem z prawej strony tutaj musimy mieć. I ten uchwyt, zobaczcie, idealnie nam się tutaj zgrywa kształtem tego, tego gumowego wystającego elementu z tą tutaj taką wnęką. Zobaczcie. Ciach, ciach, wsuwamy.
I będzie wszystko pasować idealnie. Ale zanim wszystko złożymy, tak jak tu widzicie, nawet tutaj pasuje taki element, który widzicie, taki wystający, żeby wszystko było w bezruchu i na dole to samo. Ale zanim to wszystko złożymy, najpierw musimy tą gumę nałożyć na stabilizator. A jeszcze zanim to zrobimy, oczywiście starą gumę musimy zdemontować. A jak ją zdemontować? Zobaczcie. Bierzemy ją sobie tam do tyłu. Wysuwamy sobie ją, zaraz wam pokażę jak. I też tutaj czasami trzeba użyć jakiegoś śrubokręta delikatnie, bo to może być tak dosyć dobrze tutaj już z biegiem czasu sklejone, więc musimy podważyć. O, w ten sposób. Zobaczcie i poruszać po prostu. O, w tym momencie, jak widzicie, guma już się odczepiła. No i bez problemu powinna nam zsunąć się z tego miejsca. Żeby sobie wspomóc działanie, można tutaj psiknąć pomiędzy gumę a to miejsce jakiś penetrator, tak żeby delikatnie, o, żeby te tarcie zmniejszyć, żeby to po prostu się tam ześlizgnęło. O, w ten sposób, zobaczcie. Widzicie, o co chodzi? I teraz spuszczamy, wyciągamy śrubokręcik i po prostu wsuńmy trochę dalej tą gumę, ona tam nam zejdzie, zobaczcie. Bez najmniejszego problemu już się ześlizguje po stabilizatorze. O, byle z tej podstawy zejść. I w ten sposób będziemy mogli wyciągnąć dłonią, zobaczcie zresztą, tą gumę tutaj od strony dolnej, tam gdzie klucz wkładaliśmy. O, jeszcze kawałek wysuwamy. O, już. I po prostu zdejmujemy. O, schodź. Ok, zdjęta. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zobaczcie. Tak wygląda guma stara. Nie widzę tu jakichś pęknięć. Jest to oryginalna guma G M A, zobaczcie, z bliska. Ale włożymy sobie nówkę sztukę, skoro mamy. Tak więc widzicie, tu jest to takie nacięcie, przez które na drążek stabilizatora nakładamy właśnie tą gumę. Tędy starajmy się nie nakładać, ponieważ tu są takie zaokrąglenia i mogłyby tą gumę za bardzo powyginać, coś się może stać. Lepiej od tamtej strony bezpiecznie nakładamy na płaską powierzchnię i wjeżdżamy tutaj z powrotem. Dlatego warto sobie psiknąć, ale oczywiście nie ma takiej potrzeby, nie trzeba. Kto jak woli. Tak więc bierzemy sobie teraz nową gumę.
Tutaj jest już nacięcie zrealizowane, więc musimy teraz tylko pogłębić to nacięcie. O, w ten sposób, zobaczcie. Chodzi o to, żeby móc o, przedostać ten gumowy element przez, już gotowe, przez stabilizator. I żeby wszystko poszło bez najmniejszego problemu, psiknijmy sobie jeszcze tutaj raz, tak żeby było bardziej ślisko. O, wystarczy. Na stabilizator to wszystko nam się fajnie wsunie. Dobra, teraz wsuwamy gumę od dołu, tam gdzie kluczem odkręcaliśmy. Nakładamy na drążek. Ok, już wsadzone. Teraz, jako że psiknęliśmy sobie środek, to możemy wsunąć na swoje miejsce. Ok, już prawie jest. Trochę pod, podźwigniemy sobie. O, wskakuj. Wsuwaj się. O, jest. Zobaczcie. I guma wsunięta na swoje miejsce. Fajnie to wszystko pasuje. Dalej nie dosuwamy, zobaczymy jeszcze, jak uchwyt będzie tutaj pasować. Więc nakładamy teraz metalowy uchwyt. Ten, który tutaj mam w paluchach. W ten sam sposób jak ściągaliśmy. Nakładamy. Może być od tej strony, od tej tylnej też się da. Ale wsadźmy tak jak zdemontowaliśmy. O, tu delikatnie, uwaga na gumę. Nakładamy na tą naszą gumę stabilizatora. Trochę wyżej, o, w ten sposób. Po nałożeniu metalowego uchwytu na nową gumę stabilizatora warto psiknąć sobie tutaj odrdzewiaczem z jednej i z drugiej strony, tak aby ten odrdzewiacz tam na ten gwint tego uchwytu tutaj fajnie, że tak powiem, wpłynął. Dzięki temu łatwiej będzie nam wkręcać na te śruby. Te śruby oczyszczamy sobie szczotką drucianą i też delikatnie możemy psiknąć odrdzewiaczem, dzięki czemu będzie znacznie łatwiej nam wkręcać wszystko na miejsce, więc psiknijmy śrubę sobie. Ja już ją szczotką drucianą lekko oczyściłem. Ok, i te miejsca też. Ok, wystarczy. Możemy chwileczkę odczekać.
I po odczekaniu chwili możemy spokojnie już nałożyć nasze śruby na te takie wnęki i sprawdzić, czy idealnie pasuje wszystko do gwintu. Jeżeli nie, to będziemy musieli troszeczkę gumę przesunąć razem z uchwytem do siebie albo dalej. Ale raczej od razu za pierwszym razem dobrze traficie. Dobra, tak więc palcami najpierw wkręcę trochę tą naszą śrubę. I teraz bierzemy drugą śrubę. Też ją delikatnie możemy po oczyszczeniu szczotką drucianą odrdzewiaczem potraktować. Wkładamy od spodu samochodu ją na miejsce. Dokręćmy palcami ile się da. Ok, teraz możecie sobie dokładnie zobaczyć, jak wygląda cała guma, ten uchwyt, te dwie śruby, które tą jedną po lewej stronie chwytamy od spodu, tak jak tutaj widzicie, i wkręcamy. Tą prawą od tej strony sobie wkręcamy. I jeżeli są śruby w swoim gwincie i wszystko nam tutaj pasuje, nic nie odstaje, no to w takim momencie możemy uznać, że trzeba to w końcu skręcać. Z tej strony sobie też zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj odkręcamy tą śrubę, która jest z tamtej strony niemal niewidoczna, z tej strony po prawej. A to jest nasz stabilizator, który idzie, idzie sobie tutaj, idzie, idzie, idzie. I tutaj mamy drugą gumę w tym miejscu. I analogicznie dokładnie tak samo sobie odkręcamy lewą stronę, lewą śrubę od tej strony dziesiątką i od tej strony drugą. Dobra, zabieramy się za skręcenie tego wszystkiego, czyli dziesiątka kluczyk i dokręcamy. Tak to wygląda od spodu samochodu z kluczem dziesiątką oczkową, że wkładamy sobie tutaj, nakładamy na tą śrubę. Warto z drugiej strony palec, czy nawet dwa palce sobie tak przyłożyć, dzięki czemu kontrolujemy, żeby nasza, nasz klucz oczkowy dziesiątka po prostu nie spadał nam. Dzięki czemu po prostu dociskamy sobie palcem klucz do śruby, dokręcamy, popuszczamy, ale ten palec z prawej strony naprawdę ułatwia życie, czyli tutaj druga ręka też pracuje. Ok, to na same zakończenie jeszcze zobaczcie sobie oryginalną gumę oplowską, którą wymontowałem i w jej miejsce zamontowałem nową tutaj Febi bilstein. Wymiana banalnie prosta, jak mieliście okazję zobaczyć. Po prostu musimy odkręcić dwie trudno albo gorzej dostępne śruby bez żadnego kontrowania. Więc kluczyk dziesiątka jest jedynie niezbędny i odkręcamy, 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 odkręcamy. Drugą śrubę odkręcamy od spodu samochodu. Po prostu tutaj, gdzie jest ta poduszka, bierzemy sobie śrubę, zobaczcie zresztą. Nakładamy kluczyk O, na śrubę i odkręcamy po kawałku tutaj. Sprawa jest banalnie prosta, kwestia pół godziny do godziny i wymieniamy sobie poduszkę, albo inaczej gumę stabilizatora. I z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podobało, suba dajcie na kanale, jeżeli lubicie tego typu poradniki. I oczywiście do zobaczenia w kolejnym poradniku. Pamiętajcie, że wszelkie części motoryzacyjne kupicie u naszego partnera w w w kropka aparts kropka p l z kodem rabatowym AUTOFAN otrzymacie spory rabat na swoje zakupy. Przynajmniej zauważalny, o tak bym powiedział. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam!